Czemu na czerwonym startujemy?
Startujemy na czerwonym, tylko na zielonym.
No.
Był start. Nogi zaparte.
Za fartem.
Widzisz coś? Czy ci zasłaniam wszystko?
Nie, wszystko widzę, tylko że przez telefon.
Wszystko widzisz? <laughs> To patrz się normalnie. Zasłaniam ci.
Aha. Nie, już nie.
No daj giry szerzej.
Aha.
Teraz będzie dobrze?
No jasne.
Wszystko widzisz? No to szybciej. Zatrzymaj wajchę. Do przodu. Dobra.
Na początku jest cykająco, ale te spady to normalnie mnie tak przerażają.
To wiesz. Fantastyczne, nie?
No.
Tylko pamiętaj, teraz nie ma hamowania.
No fajnie. No ale jak będą te spady, to możemy bumnąć.
Nie bumniemy.
Czemu?
Jest. Uwaga. 3, 2, 1. Możesz komentować.
O nie! Nie, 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 proszę, nie! Nie! Nie, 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 ja się boję, ja się boję! Ja chcę jeszcze raz! Ja chcę jeszcze raz! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz!
A, dałem pasy?